Cześć, witam was po raz kolejny na moim kanale. Ja jestem xnator Official, albo również, aha, nie widać, Kanye West, a ze mną jest Gora.
<laughs> Nie, dobra, nie wiem, ta nazwa to jest po prostu kompromitacja.
<laughs> No cholera jaja. Ej, nie mam jakby przesterów na mikrofonie?
Eee, nie, nie.
No dobra, no to <laughs> witam was w grze Terraria. Postanowiliśmy, że zaczniemy serię. Mam nadzieję, że nie będzie trwała dwa odcinki jak Turmoil. <laughs>
<laughs>
No i tyle. Po prostu. A masz ochotę grać w Terrarię?
Eee, eee, mm, no, trochę.
Co tam się dzieje u ciebie?
<laughs> Co? Nie wiem, piłem wodę.
No tak mi się wydawało. No właśnie nie mam tak, żebym miał jakąś wielką ochotę, ale w sensie nie mam też tak, żebym nie miał ochoty, nie? Wiesz jak jest, o kurczę.
Nie no, to będzie długa seria. Ty, czemu on latał w ogóle, ten guide tutaj?
Latał? No.
Szkoda, że tego nie widziałeś, no.
Szkoda, że nie widziałem. Pewnie tak bym nie widział. <laughs>
Znaczy to przez twój ping na pewno, nie?
No tak, no bo to jest typowy internet Kanye Westa.
Przez, wiesz. No ta.
<laughs> Kanye Gora świat. No ale no życie po prostu. I tak dzisiaj jest całkiem dobre. Na przykład na Discordzie cały czas patrzę, mam trzy kreski.
No to bardzo dobrze, no.
No to bardzo dobrze. No.
Ej, co jest? Tu jest cave, jaskinia, normalnie.
Cave jaskinia.
Ale ten świat w ogóle wygląda yy, bardzo podobnie do tego, co grałem single.
Bardzo po... No ba <laughs> tak, bardzo podobnie do tego co na single, nie? <laughs> Super. To wcale nie tak, że to jest ta, ta sama gra, no.
No. <laughs> No nie, ale też po lewej miałem no, praktycznie identyczne wejście do cave'a, no.
<laughs> Bardzo podobnie. Ty patrz, to, ej, to, ej, to tło, to, to tło wygląda, jakbym je już widział na swoim świecie.
<laughs>
Mam, a nie mam pochodni dalej.
No ta, ja też chyba widziałem. Dobra.
Właśnie, oświetlaj, nie mam pochodni dalej.
Ja mam.
O, ten.
O!
Dobra, weź ten.
Puszka robaków.
O, mam wreszcie, wreszcie pochodnia jest.
O, mam fart sznurówkę.
<laughs> Fart. W sensie, <laughs> fart czy pierd? Okej.
Mocny żart, mocny.
Okay. <laughs> Mocny żart.
<laughs> Nieźle się zaczyna.
Nie lepszego nie mógł wymyśleć.
Serio. Dobra.
No, to będzie fajna seria.
<laughs>
O, niebieski slime, nowy przeciwnik, podobno jest bardzo ciężki. No właśnie.
No, właśnie widać, co się dzieje.
<laughs> Jak widać. Nie da się go pokonać praktycznie, to jest pierwszy boss.
Nie da się go trafić w ogóle, nie?
O, pokonałem go. Ej, ty, ten soundtrack Cave.
Dobrze. A dobra, bo to nie ściana w ogóle, ja to nie mogę pochodni postawić.
Aha, faktycznie. Ale tu możesz na klockach, nie? Ja tam zrobiłem tak wyżej.
No tak.
Ale dziwnie się tu chodzi bez tych, nie wiem, kaska na przykład górniczego.
No właśnie.
A tu jest chyba domek, nie? A nie. No bo nieważne.
Aha. Co my w ogóle robimy?
O, kolejne pochodnie.
Od razu jakaś eksploracja.
No, właśnie mieliśmy iść po jakby skrzynki jakieś, nie?
Dobra.
No, nieważne.
No ta.
Dobra, y, może znajdziemy na przykład, nie wiem.
I schodzimy coraz głębiej.
<laughs> Tak. Okej, widzę, że kopiesz rudę ołowiu. E, aha, wpadam do ziemi. O kurde! Serce. Kryształ życia dostałem. Patrz, mam sto dwadzieścia życia, jestem niepokonany teraz.
Aha, nieźle.
<laughs> Nie no, ale ty masz...
Ja mam dalej sto.
Ale ty masz za to rudę ołowiu. No to jesteśmy sobie równi, ja bym powiedział.
No ta.
Bo zobaczmy, co jest tutaj. Bomba. <laughs> I tam coś jest jeszcze, a nie wiem.
Świetnie.
No nie, czerwony ten... O, mam mi... Okej, nieważne. To ja sobie idę.
Ile ołowi w ogóle tu jest, ale mam problem.
O kurde, pa ile slime'ów.
No właśnie.
Jestem martwy.
Dobra, ja umieram.
Ja też.
Ale nie, serio, ja umieram, bo ja mam... Mam jakąś miksturę w ogóle.
A to masz do leczenia coś?
A dobra, mam.
Ja mam do leczenia. Oj.
O.
Co to? To jest bielce? Nie. Okej. Co to? Zielony duszek. Aha.
Nie wiem właśnie, to nic nie daje, nie?
Zajebiście. Dobra, to ty kop ołów, a ja nie wiem. Złoto kopać? Nie, nie opłaca się chyba. Chociaż nie wiem, bo...
Co się w ogóle ze złota robi?
No nie wiem, bo to jest Terraria, nie pamiętam.
No też nie pamiętam. Ała, dobra.
Co cię bije? Aha.
Nie wiem właśnie, ziemia mnie bije.
Aha, <laughs> dusisz się, okej.
Piasek. Ta.
Dobra, postawię ci pochodnie.
Dzięki.
Aha, okej, widzę, że nie potrzebowałeś.
Co się dzieje? Ty, jakiś napis mi się pojawił na, na ekranie, ale nie wiem. Nie zdążyłem przeczytać.
Aha, no to chyba skończyliśmy grę, możemy skończyć tą serię. Do zobaczenia, widzimy się w kolejnym.
Weź go zabij, no.
No biję go, biję. No to odejdź.
O, wow, ty, dobra, ja mam dwadzieścia pięć H P.
Ja pięćdziesiąt cztery. Dobrze. E, po, pokon...
Bo ciężko się gra z takim opóźnieniem, nie wiem.
Pokonam cię. No ja gram cały czas tak. <laughs> No, ale lege...
No ta, ale nie wiem, ty chyba masz lepiej, jak jesteś jakby założycielem serwera, czy coś tego typu, nie wiem.
No trochę tak, no trochę tak, ale jak ja na przykład jestem w grze multiplayer, no to mam cały czas tak, nie?
No, no wiem.
Więc no, ale legendy głoszą, że już za dwa miesiące będzie lepiej.
No, ciekawe.
<laughs> Ciekawe.
<laughs>
Wcale tego samego nie chciałem powiedzieć trzy lata temu. Dobrze, co to jest za drzewo, kamień?
No ta. Yy, to daje...
Kamień.
Nie, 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 tak? Tak, kamień, dobra, <laughs> nieważne.
Kam- <laughs> kamień. Mega ważne drzewo.
To jest zimowy biom chyba, nie? Tak widzę po tym tle. Ale mogę się mylić.
Jaki zimowy?
No dobra, tu jest, y, prawda... Oj.
Ło, no i bije mnie coś.
O nie, piranie, piranie.
A pirania, no tak.
Ale one dużo tego mają H P, jak na piranie.
No.
Zabicie? Dobra.
Ty, dobra, bo to mnie zabije. Okej, jednak nie.
Okej. Okay. Do tego biomu grzybowego bym wszedł, ale nie wiem, czy chcę się kopać pod wodą. <laughs> Chodźmy stąd.
No właśnie.
Od drugiej strony wejdziemy, no chodź.
Dobra, bo ja za chwilę się utopię.
Pamiętam, jak zaczynałem grać w Terrarię, mój stary monitor był taki ciemny, nie?
Utopia nawi- nawiązanie, że tak powiem. Dobra, no.
I ja nic nie widziałem w cave'ach. <laughs> A w pod wodą, pod wodę jak wpadłem, no to e, R I P, że tak powiem.
<laughs> Wiem, pamiętam.
Aha, to jest wszędzie woda, chociaż tam jest przejście jakieś.
No to. <clears throat> Dobra, to chyba koniec naszej przygody, że tak powiem.
No niestety. Y ja mam coś takiego jak mikstura y, tunelu czasoprzestrzennego. Nie <laughs> wiem, czy wiesz, ale nigdy nie umieliśmy tego użyć. <laughs>
Yy, no to jest teleportacja, nie?
Wiem, co to jest, ale my jakby próbowaliśmy to użyć milion razy i nie wyszło za bardzo nam.
Yy, no. Znaczy, serio, ani razu się nie udało?
No, tak mi się wydaje.
Nie wiem, no możliwe w sumie.
A w ogóle to jest y, typ y, świata średni i Crimson.
<laughs> Aha. A to nie wiedziałem akurat.
No, <laughs> no,
Przydatna informacja.
no ty nie. Znaczy o Crimson nie wiedziałeś. Znaczy mogłeś się domyślić, ale no.
Znaczy o średnim też nie, no bo jakby nie wiedziałem w końcu, co wybrałeś, nie?
Corruption jest... Aha. No tak, się pytałem. Porównywaliśmy y, takie...
Ej, Life Crystal tam jest.
Gdzie?
Gdzie ty jesteś? A, no tam u góry, gdzie jest ten zielony duszek.
Obok ciebie. A tu... No to sobie weźmiesz, żeby było porówno. Dobra, będę cię bronić, patrz.
No, dobra, <laughs> dzięki.
Patrz, jak cię bronię, dobrze. <laughs>
No, świetnie ci idzie.
Dobra.
Uważaj, bo tam slime w ogóle idzie.
Koniec tych wygłupów.
Szczary.
O nie! Dobra. Koniec tego dobrego. Aha, bo ja mam tylko utwardzony blok piasku, dobra. O kurde. Dobra, jesteśmy bezpieczni. Pokonałem go.
O to chodzi.
Dobrze.
Nic nie widzę. Dobra.
Aha, i tu nic więcej nie ma. Okej. Okay. Fajna przygoda.
Eee, wziąłeś.
Wziąłem? A dobra, to, to ci daję. Masz.
No, <laughs> dzięki, dzięki.
No. E, dobra, kopmy to złoto.
Dobra, jest problem, bo musimy jakieś, nie wiem, mikstury powrotu znaleźć.
No ta.
No albo lusterko, ale wiesz, to ciężko raczej.
No w ogóle to jest chyba pierwsza jakby seria z Terrarii, nie? Jak nagrywamy, czy nie?
Eee, kiedyś nagrałeś pranka.
Nie, bo była jeszcze jedna. No <laughs> tak, prank z Zenitem. <laughs> Na mikrofonie, który brzmiał, jakby był sprzed dwudziestu lat.
No właśnie.
<laughs> No.
Śmieszny film.
Mega, naprawdę.
Boki zrywać, że tak powiem, no.
Ale mieliśmy jeszcze taką serię, że jakby dwa odcinki nagraliśmy i mieliśmy ją kontynuować, ale ty nie grałeś, nie nagrałeś swojej perspektywy, bo ci coś nie wyszło. <laughs> Tak było.
Eee, zdarza się.
No, zdarza się. Dobrze, kop ołów, a ja kopię w dół.
To jest cyna.
Okej, no wygląda tak samo.
No, no okej.
Jeszcze pod tobą jest jeden klocek, o tutaj.
Niech będzie.
Widzisz? Tu.
O, widzę, widzę, no.
A w ogóle tutaj do drużyny powinniśmy się jakby dodać, nie?
No właśnie. E, to chodź do...
Białej.
Aha, nie mogę dołączyć.
Aha.
No, ale...
No dobra, czerwona.
Nie wiem. Aha!
Co?
Dobra, nieważne, no, ale jestem w czerwonej.
Ja też. Okej, żyję. O kurde, o kurde.
Oj, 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 oj.
No dobra. I co tam jest? Patrz co tam jest, patrz co tam jest.
Było blisko. Ty <laughs> uważaj, jaki to duży slime idzie.
No. O kurde. Dobra. Co jest lepsze, patrz, szkielet czy slime? <laughs> Dobra, chyba, chyba umieramy.
No właśnie. Poczekaj, trzeba jakieś światło zapalić.
A nie ma?
<laughs> Już zapaliłem, dobra, nieważne.
Bo wcześniej dałem, ale jakby znikło.
Okej.
<laughs> Dobra, to trochę będzie.
Dobra, ja go przeskoczę. Aha, to, to nie można przejść, to jest problem.
No.
Jeszcze tu jest jakiś nietoperz.
A na górze jest szkielet.
No tak. No, sytuacja bez wyjścia.
Dobra, weź tam zrób przejście i lecę do ciebie. No, zrób tam przejście, lecę do ciebie.
Aha.
Lecę, kurwa. <laughs> No, żyjemy. On nie wejdzie, jest za gruby.
No.
Okej, okej. Aha, żadnej mikstury powrotu nie ma.
Aha.
No super. <laughs> A dwie tunelu czasoprzestrzennego. Ho kurde. Ale tu ma rzeczy, ja nawet nie mam liny.
Aha. No jak nie masz?
Ale jeszcze tak nigdy, no nigdy tak nie miałem jeszcze, żebym nie miał liny i takich rzeczy, bo <laughs> poszliśmy do cave'a od razu.
Oj, oj, oj. Nieźle.
O kurde, co to?
O, co to jest? A, to jest ten... Dobra, dobra.
Wielki Shelly, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Wielki szel.
<laughs> Ej, jak go oceniasz? Ja pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Dobra, dobra, chodź.
Ja też. No, próbuję.
Siema. <laughs> Czy mam trzydzieści, trzydzieści dwa H P? O nie, o nie, o nie.
Dobra.
Dobra, dawaj linki. Okej. Jesteśmy. O kurde.
Oj, oj, oj.
Dobrze. Um.
Ała.
Wow.
Ale dobra, żyjesz.
O kurde, tu jest ten żółw znowu. No dobra. <laughs> W każdym razie z dziewiętnastoma H P żyję. Dobra, już sto dziesięć mam.
Aha.
Aha.
Tu jest chyba ołów niżej. Patrz, czy to ołów?
No tak, tak.
Tak, to ołów. W ogóle wiesz, co się robi z ołowiu? Tak w prawdziwym życiu? No ołówki na przykład. Dlatego się nazywa ołówek.
Yy.
<laughs> Wybitny żart.
<laughs> A, yy, okej. Nie, no to wiedziałem, wiedziałem.
No. Tak.
Ale ktoś, kto ogląda na przykład, to wiesz, nie musiał wiedzieć, nie?
No tak, no tak.
No to przydatna informacja.
No. <laughs> Kanye West bawi i uczy. Dobra, kopiemy się tam.
<laughs> Yy, no dobra, możemy.
<laughs> Dobra. Z miedzianymi kilofami. No nie. No nie widzę nic. Ja.
Ja też nic nie widzę.
Dobra.
Aha, bo tu się <laughs> normalnie da wskoczyć.
No. Dobra, z tymi mieczami to tak <laughs> nie za, nie za fajnie leci.
<laughs>
No nie!
Wow.
Zrzucił mnie. Dobra, kop, kop. Tam jeszcze jest szary slime w tej wodzie.
No wiem, wiem.
<laughs> Chyba umieramy.
Będzie problem.
Wiem, czym się leczyć. Dobra.
Ty, no co jest? To jest jakiś kamień na, <laughs> jeszcze na górze.
O nie. <laughs> Okej, dobra.
Dobra.
Lecimy.
Żyję, żyję.
Pirania! Nie, umarłem! Ja pierdzielę.
No jak to?
No nie, nie, nie mogłem się ruszyć, niestety.
Dobra, ja też umieram.
No. Co za pech.
Ja jeszcze spróbuję coś podnieść.
Dobra, a tu jest noc w ogóle, my nawet domku nie mamy. <laughs> No, dobrze.
Dobra.
Wezmę sobie spadającą gwiazdę na pocieszenie. A już się dzień robi, no to fajnie. Żeśmy spędzili noc.
Tak można zakończyć pierwszy odcinek moim zdaniem.
Tak można zakończyć, a on nie trwa jakoś dziesięć minut.
No możliwe. Dobra.
Uwaga, już mówię ile czternaście. No to ja bym jeszcze...
Ej, no to dużo w sumie.
No w sumie dużo, jako to, że nie zrobiliśmy nic i mam miedziane narzędzia dalej.
No właśnie.
Dobra, to ja ten... Jak to się robiło? No, postawię crafting i zrobimy sobie chociaż drewniane narzędzia, bo będzie słabo.
No wreszcie mogę ten miedziany wyrzucić. Dobra.
No kurde, to weź mi obroń, bo chcę sobie zrobić drewniane. Eee, dobra. Wow, co się dzieje? Dobra.
Dobrze. Żyjemy.
No to. Dobra, trzeba zacząć coś budować.
W ogóle mamy tutaj bardzo, ten, bardzo dużo terenu na boki. Możemy zrobić taką bazę, nie że jakiś kloc i będziemy w górę szli. Tylko, tylko wiesz, ogrodzimy teren i no, będziemy się rozbudowywać na wszystkie strony. Co ty na to?
No, można tak zrobić.
I możemy arenę w domu też zrobić. No, chociaż nie, to nie jest dobry pomysł po zastanowieniu.
<laughs> No właśnie.
Bo słoneczniki dawały szczęście. No, fajna rzecz. Co, idziesz do cave'a?
Oho.
No to idź do cave'a, jakby spróbuję iść wyżej.
Jakby ja tu skrzynkę ominąłem w ogóle.
A nie byliśmy tu, my byliśmy wyżej.
Wiem, wiem, tylko po prostu, no, ominąłem skrzynkę teraz.
W sensie wyżej, wcześniej, no. A. Czekaj, o kurwa, Crimson. <laughs> No to nieważne. Dobra, to chyba tyle.
Aha.
Masz miksturę powrotu jakąś?
No właśnie mam cztery. Teraz znalazłem.
Fajnie, to mi dasz połowę. Się przyda.
Aha.
Aha, no co?
<laughs> No dobra.
Super, cztery H P mam.
No już mam osiem.
O nie, dobra, uciekam z tego Crimson biomu, bo najgorzej. Te w ogóle potwory...
<laughs> No właśnie widzę.
<laughs> Te potwory z Crimsona to przez całą mapę nawet czasami gonią, no.
O.
O, mamy pustynię. No to super rzeczy tu są na pustyni. Chociaż mam czterdzieści H P. Mhm.
Ej, dobra, mam ołów.
Okej. A ja mam tutaj mrów...
Możemy sobie, nie wiem, skraftować ołówki później.
<laughs> No tak, żeby sobie zapisać plan na atak.
Oczywiście.
Ja mam mrówko lwa, który chyba jest mocny jak na początek.
Ale to co, ty jesteś na, na pustyni teraz?
Ta, mówiłem ci. M- mówiłem ci, no, że jestem na pustyni.
Aha.
Ale ona jest ch- chyba bardzo mała.
Dobra, dobra.
Tak myślę. W ogóle wytłumacz może, dlaczego masz y, dużą literę R w nazwie.
<laughs> A długa historia, naprawdę.
<laughs> Aha, a gdzie się kończy?
Yy, nie kończy się.
<laughs> Czyli dalej nie wiesz, okej. Nie no. Przecież tam się wejść nie da.
Gdzie ty jesteś w ogóle teraz?
Na pustyni.
A, w prawo poszedłeś. Wiem, wiem, no.
Nie no, mam y, ten, fajną rzecz, ale jakby nie za bardzo wiem, jak tam wejść.
<clears throat> Dobra. Aha.
No. Tak w dużym skrócie. Chyba powinno być wejście gdzieś yy, z jednej ze stron, ale no niestety nie ma. Um. Chwila. Ta, z jednej strony jest wejście, a dookoła jest wielki kloc, co zobaczyłem w internecie. No i, no i to trochę problem.
Mhm.
O. Zobaczymy później. Generalnie domyślasz się, co to? Quiz, jak zgadniesz, to...
Nie. Aha.
Aha.
Odkryłem grawitację.
<laughs> No to niezłe było.
<laughs>
O nie, mrówko lew. Kurde, chciałbym tam wejść, ale... A spróbuję jeszcze trochę pokopać. Możesz iść do mnie, jak chcesz. Spróbuj...
No właśnie idę.
Spróbujemy znaleźć wyjście z tej sytuacji.
Aha.
Witaj. <laughs> Fajna rzecz. Tylko jak tu wejść? <laughs>
<laughs> Nie no, jakoś się wejdzie.
Generalnie powinno być, powinno być tu wejście, ale no, no nie ma.
Dobra, trudno.
Dobra. Jak kopiemy te same klocki, to to trochę się nie przyspiesza, <laughs> jak kopiemy razem, no ale...
Aha.
Co?
Nie no dobra. To nie wiem, w sumie to ja wracam do domu i...
Czemu?
Yy, no spróbuję coś tam skraftować. Bo mam trochę tych rzeczy.
Okej. Aha, nie dałeś mi, nie dałeś mi mikstur powrotu dalej.
No bo nie wiem. A, no zdarza się.
O, witaj, niebezpieczny kwiatku. Umieraj. Fajny sobie zrobiłeś hełm z ołowiu, zgaduję.
Yy, nie, to jest cynowy hełm.
<laughs> Podobno. Cyn. Chło, ale tutaj się rozwinęliśmy, naprawdę. Ej, nasza baza zaczyna nabierać kształtów.
<laughs> No rzeczywiście.
O dobra. Kaktusowy kilof. trzydzieści pięć mocy kilofa. Aha, trzydzieści pięć, tyle samo. Okej, <laughs> zajebiście.
Yy, to, to zrób se z ołowiu.
To nie.
I on ma czterdzieści trzy procent.
Ta?
No.
Mam jakiś ołów. Eee, ruda cyny dwa. Nie no, kopałem coś, ale nie wiem teraz. Ale mam ołów, okej. Faktycznie, ale zrobię sobie miecz na pewno. Z kaktusa, bo on się przyda. A ten sobie wyrzucę w sumie, ten też. Legendarny miedziany krótki miecz, fajnie. A ty nie pamiętasz, czy twój był legendarny? <laughs>
Yy, ale co?
No miecz miedziany. <laughs>
<laughs> Yy, nie pamiętam.
Chu, ale muzyka się włączyła. Ej, my- myślisz, że ten soundtrack jest... Jesteś na tym samym momencie soundtracku, co ja, czy nie?
E, tak.
Fajna, nie? Muzyka.
No, niezła, niezła.
Okej.
Dobra, ja tam idę. Na pustynię.
Okay. Ja ile kilo w załowie chyba mnie nie stać na niego. <laughs> No, bo byłby obok miecza.
Aha.
Co za pech. Dobra, idę do ciebie. <laughs> Dalej mi nie dałeś mikstury powrotu, nie? Ten odcinek powinien się nazywać gora i e, ten... Niechęć do rozdania mikstury powrotu.
<laughs> A mam już w ogóle, nie wiem, gdzie ta mikstura powrotu. Mam osiem mikstur powrotu, nie?
Aha, no super.
No dobra, kiedyś ci dam.
Idę do ciebie. Słyszę, jak kopiesz.
To dobrze, ale szybciej trochę to idzie.
<laughs> Spoko. <laughs> Spoko kopię.
<laughs>
No kurda. Dobra, nieważne. <laughs> Gonię się ze slime'em.
No, no widzę.
Dobrze, witaj. No, proszę mi wręczyć. Aha, no. <laughs>
Aha, dobra, dobra. <laughs> E, pomyliłem przyciski. Dobra, wracam, wracam.
A. <laughs> To świetnie ci poszło.
Zdarza się.
No, zdarza się. A, a byłeś w ogóle sześćdziesiąt... Y... Wow! Ale sztuka. Byłeś sześćset sześćdziesiąt sześć stóp ode mnie. Wow.
<laughs> Aha. No, przydatna informacja.
<laughs> No tak, no. I zaskoczę cię, nie był to żart. <laughs> Nie żartowałem.
Nieźle. Ty, slime tu wszedł.
To?
Dwa nawet. Zobacz.
A ja, ja nie widzę, bo mam przybliżone.
Aha.
<laughs> Żeby nie wyglądało to jak mini-majki. <laughs> Dobra, może ta piramida wejścia nie ma do siebie.
No właśnie nie wiem.
Tak nie wydaje się. Kolejne slajmy.
Ej, dobra, jest coś.
Wow, nareszcie wejście mamy. Nareszcie wejście do sławnej piramidy. Nazywają tą piramidę piramidą.
Aha.
O nie, pomyliłem się.
To jest znowu w ogóle nawiązanie do utopii, nie?
Czemu?
No bo piramida.
Bo piramida, no.
<laughs>
<laughs> Aha. No to niezła stara piramida, nie?
Aha.
No kur...
No opłacało się tyle kopać.
<laughs> Top dziesięć piramid.
<laughs>
<laughs> Dobra. Koniec tego dobrego, wychodzimy stąd.
No, próbuję stąd wyjść.
To, to, to jest, ej, <laughs> najciekawszy gameplay z Terrarii to jest. <laughs>
<laughs> No, rzeczywiście.
Najpierw, seko, najpierw jesteśmy w cave'ie, później kopiemy się do piramidy, a teraz no nic tu nie ma.
<laughs> No, świetnie, świetnie.
Tu, tu, tu. Dobra, tu coś jest chociaż. Aha, ale sraka, no nieźle. Mikstura górnictwa to jest najlepszy łup stąd.
Co? Nie no, zawsze coś.
No ta, ta. Wezmę też sztandary sobie postawimy w domu, czy coś. Nie wiem. No i patrz, co jest na końcu. Najrzadszy legendarny sekret piramidy. Opłacało się tu wejść. Dobra, wychodzimy stąd, nie ma się co wygłupiać.
No to. Ała.
Myślę, że możemy dojść do domu i zakończę film i zaraz zacznę kolejne typinki. Aha. No <laughs> dzięki.
<laughs> Jak w ogóle poleciał.
A, wpadł do piramidy, no dobra. R I P. No dobra, no to jakby to będzie koniec pierwszego filmu. Do zobaczenia, widzimy się w kolejnych.
Nie no, poczekaj.
Co?
E, e, hmm.
Ja zamierzam skończyć jakby... <laughs>
Wiem, chciałem się pożegnać, ale ciężko.
Fajnie się pożegnać. Gdzie to jest?
E, no, jak masz E Q, no to widzisz, no właśnie.
<laughs> O, pa, jak on się żegna. Patrz. <laughs> No, do zobaczenia.